Siema! Dziś chciałem Wam pokazać mój mały eksperyment, czyli słoik parapetowy. Słoik, te, słoik ten został założony około półtora miesiąca temu. Podłoże, jakie tutaj użyłem, to platinum soil. Woda, którą tutaj możecie zobaczyć, to jest woda z akwarium, a rośliny są wyjęte, znaczy zostały wtedy wyjęte prosto z akwarium. Chciałem po prostu zobaczyć, czy e, będą rosły, czy też raczej, czy przekształcą, przekształcą się w formę emersyjną. Rośliny, jakie tu mam, to Pogostemon erectus. Jak widzicie, bardzo łatwo można zauważyć yy, przemianę tych roślin. Mniej więcej, powiedzmy, do tego poziomu to była roślina właśnie, która była w akwarium, a już wyżej te małe listki i tak dalej, to właśnie jest yy, forma emersyjna. Tu akurat mi się urwała jedna roślinka na środku, bo próbowałem przetrzeć słoik, bo był cały zaparowany, więc żeby coś było widać rośliny, to musiałem go przetrzeć, no ale myślę, że odrośnie. Także tu mam trzy, sadze, trzy sadzonki Pogostemona erectusa. Następnie tu mamy Ludwigię e, Rubin. Jak widzicie, tu jeszcze mamy rośliny, liście właśnie, kiedy jeszcze roślina była w akwarium, duże, w miarę czerwone, natomiast tutaj widzimy, już liście są trochę mniejsze i całe zielone. Tak samo zresztą mam dwie sadzonki tej rośliny, tak samo tutaj też można to łatwo zauważyć, ale fajnie rośnie na taki zielonkawy kolor. Tutaj mam y, Bakopę Carolianę. Tu też widać różnicę, jeżeli chodzi o wersję podwodną, czyli bodajże submersyjną, a formą emersyjną. Ale też dobrze rośnie, żadnych braków nie widać, więc myślę, że dalej będzie dobrze rosła. Tu natomiast mam roślinę, która nie wiem, co to jest. E, szczerze mówiąc, e, ta roślina nie widzę, żeby w ogóle się zmieniła. E, tak jak wyglądało, wyglądała pod wodą, tak wygląda też i w słoiku bez wody. E, w sumie troszkę wygląda na jakąś odmia- odmianę bakopy, ale też przypomina bardzo Micranthemum umbrosum, tyle że z tego, co czytałem, to umbrosum ma liście <clears throat> o średnicy około pół centymetra. No ma, tu ma, jak widzicie, trochę, trochę te liście większe, więc do końca nie wiem, co to jest za roślina. Tak więc jeżeli moglibyście mi powiedzieć, co to jest, to napiszcie o tym w komentarzu.
Tu mamy to samo. Dobrze, tu mamy dwie sadzonki Rotali Yaoyai. Jak widzicie, też zmieniła swój wygląd. Te listki są małe i zielone. I ostatnia roślina, jaką posiadam tutaj, to jest Ludwigia S P Mini Red. Tu też mo- możecie zauważyć y, różnicę między tymi dwoma formami. Tu były czerwone listki, a tu już są, jak widzicie, mniejsze i całe zielone. Jeżeli chodzi o prowadzenie tego słoika, to przez ten czas nic nie dolewałem wody. Dwa razy tam otworzyłem na chwilę ten słoik, aby tam wleciało trochę powietrza i to w sumie tyle. I tak sobie stoi na, na parapecie i samo, samo rośnie bez żadnych większych ingerencji z mojej strony. Jak widzicie, jest słoik uszczelniony zwykłą folią kuchenną, samoprzylepną. W zupełności to wystarcza. Natomiast mam do Was pytanie, a mianowicie <clears throat> nie za bardzo wiem, co robić dalej, ponieważ te rośliny, jak widzicie, dość fajnie rosną w górę i jeżeli dotrą do, do górnej części tego słoika, to nie wiem, czy należy je przyciąć, czy można y, zdjąć tą folię i już tak zostawić, ponieważ nie wiem, czy one uschną, jeżeli będzie ten słoik otwarty, czy nie. Tak więc jeżeli y, macie jakieś pojęcie o <clears throat> uprawie roślin akwariowych w ten sposób, to podzielcie się z tym w komentarzu. A no i zapomniałem dodać, że jeszcze mam w planie dodać tutaj parę roślin, bo jeszcze mam troszkę tutaj miejsca w tym słoiku, a mianowicie będą to rośliny Acmella repens, Ludwigia brevipes, a także Hygrophila simensis, a jeszcze może Lobelia, Lobelia cardinalis minis. Myślę, że też chyba pociągną w tym słoiku. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten słoiczek. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia wkrótce.